Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. W każdy czwartek o godzinie dwunastej przedstawiam Ci nowy film o praktycznych rozwiązaniach za pomocą Excela. Niezależnie w jakiej branży pracujesz, na pewno na moim kanale znajdziesz coś dla siebie. A teraz przejdziemy już do dzisiejszego filmu. Ten film jest trzecim filmem z serii, w którym prezentuję Ci wskaźnik C A G R. W pierwszym filmie wprowadziłem Cię w ideę powstania tego wskaźnika. Pokazałem Ci również trzy ciekawe przykłady, które możesz rozwiązać za pomocą wskaźnika C A G R. W drugim filmie pokazałem Ci, jak można zautomatyzować proces wliczania C A G R i uzależnić proces wyliczania wskaźnika C A G R od wybranych przez Ciebie okresów. Za pomocą kilku funkcji, między innymi podaj pozycję i indeks. A w tym filmie pokażę Ci, jak zaprognozować za pomocą funkcji C A G R nasze przyszłe wartości inwestycji w układzie rocznym i miesięcznym, a także pokażę Ci, na jakie trudności natrafiamy, między innymi przy konwersji z układu rocznego na układ miesięczny stopy C A G R. Przejdziemy teraz do bardzo ciekawego przykładu, ale wcześniej musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy C A G R możemy wykorzystać w prognozach finansowych. I tutaj jest wiele różnych opinii i stanowisk. Jedni analitycy finansowi mówią, że C A G R można stosować do przeprowadzania prognoz finansowych, inni uważają, że powinno się zastosować raczej średnią arytmetyczną. Do zwolenników tej drugiej metody zalicza się również analityk finansowy zajmujący się modelingiem finansowym na kanale YouTube i Excelem, publikujący na kanale Profectus Academy, który w filmie będziesz tutaj miał go w opisie, czy można używać C A G R do prognoz finansowych. Stwierdza jednoznacznie, że C A G R nie można używać do wykonywania krótkoterminowych, cząstkowych prognoz finansowych, dlatego że algorytm obliczania C A G R polega na tym, że obliczamy punkt pierwszy i punkt ostatni, pomijając szczegółowe dane z okresów cząstkowych. Dlatego nie możemy okresy cząstkowe obliczać na podstawie wskaźnika C A G R. Lepszym rozwiązaniem tu według niego jest średnia arytmetyczna. A kiedy według niego wskaźnik C A G R doskonale się nadaje dla szacowania prognoz? Otóż gdy szacujesz dane punktowe w dłuższej perspektywie czasu. Na przykład, gdy chcesz odpowiedzieć sobie na pytanie, ile będzie warta przyszła wartość naszej inwestycji za piętnaście lat. Ale odsyłam Cię do tego filmu, sam będziesz mógł się zapoznać z jego opinią.
I sam sobie wyrobisz swoją opinię na podstawie tego filmu. Ale jest też spore grono analityków finansowych, które mówi, że wskaźnik C A G R doskonale nadaje się do prognozowania wyników finansowych, w tym również prognoz cząstkowych. Dlatego przedstawię Ci teraz sposób wykonywania prognoz finansowych za pomocą wskaźnika C A G R. Według mnie on doskonale się nadaje do tego celu. Mamy dane historyczne na podstawie naszej tabeli, którą robiliśmy w przykładzie czwartym. Ostatnia wartość papieru wartościowego bądź inwestycji, którą odnotowaliśmy w okresie czwartym, to jest wartość trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wpisujemy w okresie zerowym trzysta pięćdziesiąt tysięcy, czyli ostatnia nasza wartość historyczna, i robimy prognozę od pierwszego do piętnastego okresu. trzysta pięćdziesiąt razy jeden dodać C A G R, blokujemy, bo będziemy przeciągali w dół i to wszystko. W ostatnim piętnastym okresie wartość naszej inwestycji wynosi dwa miliony osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące czterdzieści cztery złote. Sprawdzimy sobie teraz prawidłowość naszych prognoz za pomocą funkcji na wartość przyszłą F V.
F V, stopa procentowa piętnaście i dwie setne procent, liczba okresów piętnaście, płatności nie mamy, bo płatności okresowych nie mamy, wartość bieżąca minus trzysta pięćdziesiąt i to wszystko. Zobacz, zgadza się, widzisz? dwa miliony osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące czterdzieści cztery. Dotychczas braliśmy średnioroczną stopę wzrostu, ale możemy również dokonać pewnej jej modyfikacji i przejść na średnią miesięczną stopę wzrostu. Chris Menard na swoim kanale YouTube'owym właśnie zaprezentował C M G R i wykonał prognozę miesięczną. Tu na podstawie jego filmu zrobiłem również dla Ciebie przykład, żebyś miał świadomość również tego, że stosując algorytm obliczeniowy C A G R możemy odnieść się do miesięcy i kwartałów nawet. W zależności od tego, jakie dane potrzebujesz, jakie dane używasz w swoich analizach. Zobacz, mamy tutaj okresy od marca do września. Wartość, zmiana wynosi tyle. C A G R policzymy sobie. Równoważna stopa procentowa, liczba rat sześć, wartość bieżąca sto, wartość przyszła dwieście. Widzisz, jaka duża jest różnica między średnią a C A G R.
Dlatego, że w poszczególnych miesiącach mamy duże wahania wartości naszej inwestycji, których oczywiście nie bierze pod uwagę nasza funkcja C A G R, która oblicza między pierwszym punktem a ostatnim punktem, nie biorąc pod uwagę wahań cząstkowych. Wartość średniomiesięczna stopa wzrostu naszych danych miesięcznych wynosi dwanaście przecinek dwadzieścia pięć procent. Jak prognozujemy dane na podstawie C M G R? Identycznie jak robiliśmy dla prognozy dla C A G R, czyli w wrześniu jest ostatnia nasza dana historyczna i następnie obliczamy wartość przyszłą na podstawie wartości bazowej, uwzględniając C M G R, naszą stopę. Prognozujemy dwieście razy jeden dodać C M G R, blokujemy F cztery, bo będziemy przeciągali wartości w dół i to wszystko. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy wartość osiemset jednostek, uwzględniając średnią miesięczną stopę wzrostu w okresie historycznym,
czyli wskaźnik C M G R wynoszący dwanaście przecinek dwadzieścia pięć procent.
Sprawdzimy, czy nasz wynik jest dobry na podstawie funkcji F V na wartość przyszłą, czyli równa się F V. Pierwszym argumentem jest stopa, czyli dwanaście dwadzieścia pięć. Drugim argumentem jest liczba okresów. Zastosujemy tu funkcję ile wierszy. Wierszy. Tablica od października do września. Zamykamy nawias. Płatność nie mamy, nie mamy płatności okresowych, mamy płatność bieżącą, która wynosi dwieście jednostek. I to wszystko. Zobacz, zgadza się osiemset, osiemset. Tak możemy właśnie dokonać prognozy w oparciu o średnią miesięczną stopę wzrostu. W następnym przykładzie pokażę Ci, jak przeprowadzić konwertowanie ze średniorocznej stopy wzrostu na średniomiesięczną stopę wzrostu. Tutaj popełniają bardzo często błąd początkujący analitycy, którzy mają średnioroczną stopę wzrostu i chcą przekonwertować ją na średniomiesięczną stopę wzrostu, by zaprognozować dane na następne dwanaście miesięcy. Mamy nasze dane.
Wartość naszej inwestycji w okresie początkowym wynosi tysiąc jednostek.
W okresie końcowym, czyli po jednym roku pełnym, wynosi tysiąc pięćdziesiąt jednostek. Wzrost łatwo policzyć, wynosi pięć procent. tysiąc pięćdziesiąt podzielić przez tysiąc, odjąć jeden. Jest to zarazem wzór na C A G R. Zobacz, że nie musimy podnosić do potęgi pierwszej.
Mając stopę procentową roczną, w bardzo łatwy sposób wydawałoby się można policzyć stopę miesięczną, dzieląc stopę procentową przez dwanaście. Ale czy na pewno? Zaraz sprawdzimy, czy ten sposób wyliczenia jest prawidłowy i wartość naszej inwestycji wzrośnie z okresu zerowego z tysiąca do tysiąc pięćdziesiąt złotych w grudniu. Czyli dzielimy naszą stopę procentową pięć procent przez dwanaście i mamy wynik. I teraz mnożymy wartość bieżącą naszego instrumentu finansowego, czyli tysiąc razy naszą wyliczoną stopę miesięczną w każdym miesiącu. Blokujemy, bo będziemy chcieli przeciągać ją w dół i mamy. W pierwszym miesiącu wzrost nastąpił o, o cztery jednostki z tysiąca jednostek. Przy stopie pięć procent rocznej, gdy przekonwertowaliśmy ją, dzieląc w prosty sposób pięć przez dwanaście. Tutaj musimy zmienić oczywiście, podpiąć się do stycznia i OK. I zobacz, tu mamy różnicę. Jedną jednostkę. Gdyby oczywiście te kwoty były większe, tutaj by była znacznie większa kwota. Policzymy teraz C M G R, konwertując wartości z roku na miesiące, czyli okres ostatni podzielić przez okres bieżący do potęgi jeden przez dwanaście okresów i odjąć jeden. Zobacz, mamy inne wartości już. Widzisz? Jest różnica. Ok, i teraz zrobimy w ten sam sposób, policzymy wzrost, stosując funkcję C M G R, którą obliczyliśmy teraz. Czyli tysiąc jednostek razy jeden dodać C M G R. Blokujemy, blokujemy i tu oczywiście musimy podłączyć się do ostatniego, do okresu wyliczonego w styczniu. I zobacz, widzisz? Ta wartość jest taka sama jak ta wartość, czyli jest prawidłową wartością, czyli C M G R wyliczyło nam wynik w sposób prawidłowy. Ale skąd ta różnica się wzięła? Otóż wzięła się ona stąd, że podzielenie stopy procentowej przez dwanaście nie uwzględniło nam procentu składanego, a C M G R uwzględnia ten fakt. Na jakie wnioski możemy wskazać, stosując w praktyce średnioroczną stopę wzrostu? Otóż są to instrumenty bardzo nieskomplikowane, relatywnie proste, dlatego mają wiele zastosowań w praktyce, szczególnie wśród analityków finansowych. Jest on pewnym uogólnieniem, dlatego trzeba bardzo uważać na jego stosowanie, szczególnie gdy prognozujemy przyszłość. Trzeba pamiętać, że C A G R jest wyliczane na podstawie danych historycznych i nie zawsze te dane historyczne mogą być przeniesione na prognozę.
Jakie wady posiada C A G R? Jest miarą, która nie uwzględnia zmienności danej inwestycji. Pamiętasz, że ona odmierza nam wartości między punktem zerowym, tym pierwszym, a ostatnim, pomijając wahania cząstkowe, a to czasami jest bardzo ważne i istotne w ocenie inwestycji. Niemniej myślę, że stosowanie C A G R w sposób przemyślany, pomimo swoich wad, które przedstawiłem, jest ze wszechmiar ciekawym instrumentem oceniającym inwestycję i myślę, że wartym stosowania.
Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie dwunastej nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.